Dzień dobry, moje drogie strzelce, słoneczne, księżycowe i te ascendentalne. Zapraszam Was na czytanie z okazji wiosny dwa tysiące dwudziestego piątego dla Waszego znaku. Polecam na wiosnę zaopatrzyć się w drzewo cedrzyńca, kadzidło, dzięki któremu wprowadzicie do swojego domu spokój, oczyszczenie, równowagę energetyczną oraz cedrzyniec wspaniały jest na finanse, na obfitość. Cedrzyniec jest idealnym kadzidłem do okadzania biur, przestrzeni biurowych w domu. Nie może zabraknąć tego kadzidła u Was na wiosnę. Przechodzimy sobie za chwileczkę do wiadomości z kart duszy, kart wyroczni, kart anielskich również, a jeżeli będziemy potrzebować jeszcze dokładniejszych przekazów, sięgniemy po karty Tarota. Tytułem wstępu zapraszam Was na czytania prywatne. Spotykamy się w przestrzeni online, widzimy się od tej strony kamery poprzez WhatsApp, FaceTime, Messenger czy Skype. Zapraszam Was na czytania nagrane, czytania lekcji i długi karmiczne. Karty karmiczne wyciągnęłam dla strzelców na czas wiosny, czyli kwiecień, maj i kawałeczek czerwca, aż do lata. Będzie tutaj dużo wiadomości o uzdrawianiu, więc dobrym zdrowiem strzelce cieszą się podczas tej wiosny. To są wspaniałe wiadomości. Na początek wspaniałe informacje. Mamy tutaj strażnika medycyny. Bądź otwarty na lecznicze informacje, więc świetnie pokazane zdrowie, powrót do zdrowia po chorobie, dobre wyniki badań, jeżeli się badacie. Pięknie pokazane zdrowie, energia ziemi. Jesteście uziemieni, jesteście, mimo że wy jesteście trygonem ognia, jesteście silnie uziemieni podczas tej wiosny. Wspaniałe wiadomości. Natomiast dla wielu z Was będzie to czas pojednania, podania ręki komuś. Być może będzie to pomocna dłoń dla jednych. Dla innych powinniście przyjąć energię pokoju, więc bardzo dużo może być takich niespokojnych energii u Was, czy mogło być podczas zimy. Mamy tutaj kartę duszy, więc unoszenie zasłony. Ta karta mówi o tym, że mogliście kwestionować wiele spraw. Mogliście wiele spraw zamykać w swoim wnętrzu domowym, nie wychodzić. Nie wychodzić do ludzi ze swoimi problemami, czy nawet do drugiej połówki. Um, pewne sprawy, które się działy w domu, e, zostawały w domu. Natomiast teraz, jeżeli mieliście problem, udajecie się do specjalisty. Wy zaczynacie widzieć, wy odrzucacie to, co jest nie tak, to, co jest dla was niedostrojone. Przeczytam wam przesłanie tej karty.
Kwestionowanie wszystkiego. Wszystko, co nie jest dostrojone, musi odejść. A więc odsłaniacie kotary podczas tej wiosny i pozbywacie się tego, czy tej osoby, która Wam nie służy. Nieraz człowiek toksyczny może być dla samego siebie. Strzelce mają pokazane pozbycie się nałogów i osób, które mają takie nałogi w Waszym otoczeniu. Przeczytam Wam anielską kartę terapii. Nadszedł czas pozbycia się zachowań, które uniemożliwiają Ci spełnienie swoich marzeń. Poproś Archanioła Rafała o pomoc w uleczeniu. Uleczenie ciała, uleczenie duszy, uleczenie relacji, uleczenie sytuacji będzie bardzo ważne dla Was. I ja widzę, że wielu z Was ma też przekazy senne, ma świetną intuicję. Jesteście połączeni ze sobą, być może od stycznia, od zmiany węzłów karmicznych jedenastego stycznia. Macie sny, macie jasnośnienie, a może i nawet niektórzy mają jasnowidzenie. Więc w snach bardzo dużo rzeczy do nas przychodzi. Widzę, że część z Was może zacząć zapisywać swoje sny, czy niektórzy nawet na dyktafonie je nagrywać. Bardzo ważne jest, żebyśmy prowadzili taki dziennik snów, bo mamy dostęp do naszej podświadomości. Często te sny uciekają, często te sny tak ulatniają się. Nie wiem, czy słyszeliście, jak spojrzymy w okno, zapominamy sen, więc na zamkniętych oczach powtórzmy sobie, przypomnijmy sobie każdy szczegół zaraz po przebudzeniu. Jeżeli chcecie wywołać prorocze sny, prorocze sny zazwyczaj miewamy z czwartku na piątek, przed północą, jeżeli położymy się spać. Nałogi, kochani. Jeżeli macie w swoim otoczeniu osoby, które nadużywają jakiejś substancji, też pokazane jest mi tutaj, że wy od tego odchodzicie. Wy się wycofujecie z pewnych relacji, e, czy pewne nałogi na przykład, jeżeli miały was wasze bliskie osoby w domu, walczycie z tym i pomagacie w walce z tymi nałogami. Szkoła Ziemi mówi o tym, że podsuwane Wam są nowe lekcje duszy. Podsuwani Wam są być może nowi przewodnicy duchowi, jeżeli jesteście w duchowości, wiecie, o czym mówię. Mamy tutaj chłopca z wielbłądem, małe kroki, prośba o pomoc, więc podczas tej wiosny może Wasze dziecko, jeżeli macie dzieci, poprosić Was o pomoc. I to będzie ważne, żeby to dostrzec, zauważyć, bo być może pokaże to niewerbalnie i nawet tego nie powie, ale poczujecie. Mamy tutaj również to, że dla innych strzelców to Wy będziecie musieli poprosić kogoś o pomoc.
Nie ma sytuacji bez wyjścia dla Was. Wyciągnę tutaj przy tym przesłaniu kartę Tarota. Natomiast widzę podróże, widzę zagranicę, e, widzę osoby, kobiety podróżujące za granicę. E, mamy tutaj podróżniczkę. E, pięknie spakowana walizeczka, torebeczka, założona kurteczka i wyrusza. Dokąd wyrusza? Jedna osoba wyrusza rzeczywiście w podróż, inna w podróż zagraniczną, a jeszcze trzecia obiera nowy kierunek życia, duszy. A przesłanie karty brzmi: obierz nowy kierunek. Obieracie nowy kierunek. Też widzę, że niektórzy są zainspirowani jedni muzyką, drudzy kryształami, ale za chwilkę Wam zdradzę. Drogie strzelce, przygotujcie sobie pytanie do kart anielskich, bo również podczas tego czytania wylosujemy dla Was anielską odpowiedź. Będziecie mogli wybrać jedną wśród, wśród z trzech kart. Kryształy dla Was świetne, to jest chalcedon, nie wiem, czy słyszeliście, na czakrę gardła, tak jak macie problem z wypowiedzeniem. To jest też kryształ dla osób na wysokich stanowiskach, leczący wszelkiego rodzaju rzeczy związane z gardłem, krtanią. Więc zacznijmy od wiadomości kryształowych. Mamy pokazane kryształy, więc kryształ dla strzelca bardzo, bardzo, bardzo dobrany to właśnie chalcedon. To szatukit, to unakit, ametysty, kryształ górski. Kryształ górski jest typowym kryształem dla strzelców. Ja tutaj akurat mam w postaci geody, zobaczcie, w niej trzymam swoje wahadła. Więc kryształ górski w domu, ametyst w domu, wszelkiego rodzaju agaty są również kapitalne dla strzelców. Ja mam tutaj w postaci plastru, zobaczcie. Agat różowy na miłość. Agat fioletowy, jeżeli chcecie coś poświęcić i chcecie uzyskać jakiś efekt na zasadzie poświęcenia czegoś, to wspaniale działa, kochani. Jeżeli poświęcacie coś, co kochacie, lubicie, ćwiczycie siebie, ćwiczycie swoją wolę. Ja też pracuję z aniołami, więc widzę, że Wy możecie coś poświęcać. Mamy kryształy, które z Wami pracują, które z Wami współpracują. Być może mieliście już dobrany kryształ i zaczyna Wam pracować i widzicie pierwsze efekty, bo też wielu strzelców było na czytaniach prywatnych. Mieliście dobierane kryształy do siebie, więc kochani, Wy już musicie ocenić, jak Wam te kryształy pracują. Widzę, że mamy tutaj maj. Jest to czas na odejście od nałogów, od używek, od sytuacji, od osób toksycznych, które może Wam służyły, ale już Wam nie służą. Strzelce wibrują wysoko. Strzelce mierzą wysoko, strzelają do celu. Mamy tutaj karty wyroczni, karty aniołów i przodków, gwiezdnego przodka. Mierzcie wyżej.
Mierzcie wyżej. Zagraniczne kontrakty pięknie pokazane. Mamy tutaj zdrowie pięknie pokazane. Natomiast tutaj jest odejście, przebaczenie, wybaczenie. I przy tej karcie nawiązuję od razu do kart, które wyszły wcześniej, przecięcie swoich więzów. Coś lub ktoś więzi strzelce. Mogą to być związki z przeszłości, które powracają podczas rozmów dla jednych. Mogą to być nałogi, które nie pozwalają Wam zrobić skoku milowego, kroku milowego, skoku w przód, ponieważ ciągną Was w dół, obniżają Wasze wibracje. Mogą to być osoby, które nie są już dostrojone do Was. Wy macie wyższe cele, Wy idziecie wyżej, Wy mierzycie wyżej, tak jak w tej karcie aniołów i przodków. I wszystko to, co niedostrojone, musi odejść. Przetnijcie te więzy. Oczyszczanie energetyczne dla Was wspaniałe. Przeczytam Wam przesłanie kart anielskiej terapii. Poproś Archanioła Michała, aby oczyścił Cię z wszelkich starych lęków, wynikających z przeszłych związków. To uwolni Cię od niszczycielskich nałogów. Więc ktoś może mm, topić swoje smutki w alkoholu po odejściu. A, I ja bym polecała Wam wiosną, kochani, odetnijcie to. Jeżeli ktoś mnie pyta, jaki jest magiczny sposób na zmianę swojego życia, który Wy możecie zrobić, rezygnacja z alkoholu. Ja mówię od razu, ja jestem osobą już wiele lat nie pijącą alkoholu, ponieważ alkohol silnie obniża wibracje. Więc też Wam polecam, niszczy związki, niszczy relacje, więc niektórzy z Was powinni byli to usłyszeć. Niektórzy powinni przeciąć więzy z rodzicem. Zaraz zobaczymy sobie, dopowiemy karty. Natomiast co dla strzelców, muszę powiedzieć, piękne, romantyczne spotkania się szykują. Popatrzcie. Mamy tutaj pazia wody. Romantyczne spotkanie, wydarzenia towarzyskie, gdzie idziecie z drugą połówką. Spotkania nad wodą, wyjazdy nad wodę, romantyczne wyjazdy. Karty nam spadają. No właśnie, karta przecięcia więzów chciała spaść. Przetnijcie te więzy, żeby poznać tą nową romantyczną miłość. Kryształy Wam w tym pomogą. Na miłość wspaniały jest, wspaniały jest kwarc różowy. Wyciągniemy zresztą za chwilkę kryształ dla strzelców. Na miłość, na wiosnę i na sukces. Zobaczcie, potęga radości i uzdrawiająca energia. Uzdrówcie swoje ciało, uzdrówcie swoją duszę. Zobaczycie, jak zmieni się wasze życie.
Czy strzelce mają gdzieś w swoim otoczeniu wagi? Mamy tutaj lekcję sprawiedliwości i równowagi. Więc sprawiedliwość mówi o tym, to nie są karty tarota, tylko karmiczne, więc mamy tutaj y, wymiar sprawiedliwości. Niektórzy mają do czynienia z wymiarem sprawiedliwości, niektórzy mają jakieś sprawy sądowe podczas tej wiosny. To zdecydowanie słyszę. Macie królową łabędzi, przemiana, intuicja i cierpliwość. Cierpliwość, moi kochani, to jest wasza lekcja na wiosnę. Intuicja. Czy wy będziecie słuchać tej intuicji? Tych przekazów, które do was przyjdą. Przekazy mogą przychodzić wielopłaszczyznowo. Możecie znajdować pióra. Możecie znajdować monety. Monety na szczęście. Pióra na ochronę. Możecie widzieć lustrzane godziny. Na początku drogi duchowej zazwyczaj widzimy jedenaście jedenaście. Północ zero zero, trzy trzydzieści trzy, cztery cztery cztery. Przekazy będą do Was przychodziły w snach, w książkach, w piosenkach. Będziecie silnie na tej drodze duszy, na tym prowadzeniu, ale również ktoś tutaj pisze. Twój życiowy cel ma związek z pisaniem, czytaniem, wydawaniem lub sprzedażą książek. Wpiszcie w komentarzu słowo książka, jeżeli coś piszecie, choćby nawet wiersz. Jeżeli ten przekaz trafił do Was, jestem ogromnie ciekawa, a może piszecie piosenki, moje kochane strzelce, bo tu jest muzyka, która gości w Waszym życiu. Może gracie, może śpiewacie, może kochacie muzykę, może tworzycie muzykę, może ktoś z Waszych bliskich tworzy muzykę, czy gra na instrumencie. <coughs> Czakra gardła. Więc kochani, pieśń serca mówi o tym, Wasze serce otwiera się, śpiewając o bezwarunkowej miłości. Bezwarunkowa miłość to miłość do samego siebie, taka powinna być. To miłość do dziecka, do dzieci. Kolejna lekcja to dama podarunków. Złapę łyczek kawki, napiszcie, kochane strzelce, skąd słuchacie Arbitrum Astrologia? Dokąd te wiosenne przekazy trafiły? Moi drodzy, jeżeli jesteście na wysokiej wibracji, to jeszcze Wam powiem, możecie mieć piski w uszach. Możecie mieć takie dziwne wrażenie w uszach. To, co ja teraz mam od początku marca, wchodzę na bardzo wysoką wibrację. Jak miałam czy pomiar częstotliwości, pomiar aury, w skrócie mówiąc, to brakło skali na targach ezoterycznych u chłopaka, którego robiłam. Powiedział, że to jest fenomen, że nawet nie zrobi mi zdjęcia aury, bo nie ma skali. Więc Wy możecie być na takiej wysokiej wibracji, bo u Was zwłaszcza słyszę właśnie te uszy u mnie, a ja wszystko traktuję jako znaki. Mamy tkaczkę sieci, czwórka. Więc czwórka mówi o stabilizacji, o przyczynie, o skutku. Dlaczego się tak w Waszym życiu dzieje? Zadajcie sobie pytanie, jakie czyny Czy jakie osoby doprowadziły Was do sytuacji, gdzie teraz uważacie, że nie macie wyjścia z tej sytuacji? Zastanówcie się, kochane strzelce. Jeżeli macie takie sytuacje ciężkie, zastanówcie się, z kim Wy tam doszliście i jak Wy się tam znaleźliście. Mamy kartę głodnych duchów. Ktoś z otoczenia strzelców wiosną może mieć obsesję. Może mieć takie silne przywiązanie, że jeżeli będziecie wychodzić z relacji czy związków, ktoś może dostać obsesji na Waszym punkcie. Ktoś ma świadomość niedostatku i szaleje właśnie z tej energii pieniądza, z tego, że tej pracy nie ma, że się staracie, idziecie, działacie, a tu nic nie wychodzi. Zapraszam Was na czytania prywatne, moje drogie strzelce. Zobaczymy sobie pytanie i kryształ dla Was. Jeżeli nie macie gotowego pytania, zastopujcie ten film. Wróćcie z gotowym pytaniem i wybierzcie jedną z trzech kart anielskiej odpowiedzi dla Was. Karta numer jeden sama wypadła. To chyba jak ktoś potrzebuje szybkiej odpowiedzi czy szybkiej reakcji. No więc cóż, moje drogie strzelce, jesteście gotowi? Jeżeli wybraliście jedynkę, macie polepszenie i szybko to polepszenie przyjdzie, jeżeli już wcześniej mieliście zamiar wybrać kartę numer jeden. Karta numer dwa mówi o poproszeniu innych o pomoc lub ktoś Was będzie prosił o pomoc. Czy ta odpowiedź była satysfakcjonująca? Jeżeli trzy, w ciągu kilku miesięcy. Zobaczymy jeszcze karty duszy oraz karty kryształowych przesłań anielskich. Strzelcy wychodzą wiosną z iluzji. Po prostu. Klapki spadają z oczu, yy, kłamstwo wychodzi na jaw. Nieuczciwość wychodzi na jaw. No i wybieracie się w zaciszne miejsce i troszeczkę się alienujecie, troszeczkę odpoczywacie no, od tego, co ktoś usłyszy, kochani. Może wypowiedziane też po alkoholu, wiecie? Tak, prawda. Prawda zaboli, prawda wyzwoli. Zobaczcie, dodatkowo tu jest wypowiedziana, wypowiedziana prawda. To jest prawda wypowiedziana, nie zobaczona w es em esie czy w mailu. To jest prawda wypowiedziana, to jest prawda, która wybrzmi. A po tej prawdzie macie zmiany. Zmiany, które są dobre. Może dlatego wybieracie się w podróż, żeby odreagować. Które karty jeszcze dla Was wybrać? Na pewno karty kryształowych przesłań anielskich. Zobaczymy, jaki kryształ na miłość i na sukces. <clears throat> Ta czakra gardła, kochani. Fluoryt na miłość.
Fluoryt mówi o naturalnym pięknie i autentyczności, więc strzelce są naturalnie piękne kobiety. Możecie rezygnować z makijażu, możecie wracać do naturalnych kolorów włosów. Pokochacie siebie za naturalność też, jeżeli jesteście paniami. I rubelit na sukces. I od tego zaczniemy. Jeżeli chcecie się rozwijać, mieć pasję i cel, zakupcie ten kryształ. Twój entuzjazm zapewnia energię i motywację do pracy nad znaczącym projektem, który jest bliski Twojemu sercu. Jakiś znaczny projekt zawodowy szykuje się dla strzelców wiosną. A fluoryt na miłość mówi o tym, że Wy kochacie za autentycznego kogoś, tą drugą osobę i kochajcie też tak siebie. Przeczytam Wam przesłanie tej karty. Bądź sobą, tak atrakcyjnym i zasługującym na miłość wewnętrznie, jak i zewnętrznie. Tak, jak uczynił Was Pan Bóg. Więc kochajcie siebie, szanujcie siebie, wierzcie w siebie i osiągajcie sukcesy wiosną dwa tysiące dwudziestego piątego, moje kochane strzelce. Wszystkiego cudownego dla Was.